Dajcie znać, jak to u was wygląda, gdy facet jest chory.
Sprawdzić, jak nie wierzysz. No sprawdź. No ile?
36,1. O, wiedziałam, wiedziałam!
Osłabiony. 34 i masz tą.
O hipotermię. Mhm.
Hipotermię masz, więc...
Mój mąż wpadnie zaraz w hipotermię, biedaku. No daj, przytulę cię. To herbatkę ci zrobić?
Nie chcę.
O grypę, a łykłeś tabletki?
Nie chcę. Nie. Tak.
Tak. A rosołek chcesz?
Nie chcę. Tak.
Tak. Zrobię ci rosołek.
My faceci jesteśmy chorzy.
Nie mogę.
Zimno mi jest.
O.
Trochę jeszcze mam, a ty się ze mnie śmiejesz.
Co robisz, kochanie? Wstałeś? Co to robi Mikołaj? I tu jeszcze wyczeszczyk. Herbatkę ci zrobię potem, tak?
Tak się ze mnie śmiejesz.